Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie cechy powinien mieć materac dla seniora. Wybór odpowiedniego materaca dla seniora jest bardzo ważny, jako że sen odgrywa kluczową rolę dla dobrego samopoczucia oraz zdrowia. Seniorzy często potrzebują więcej czasu na odpoczynek, dlatego spędzają czas w łóżku nie tylko w nocy śpiąc, ale też w ciągu dnia, rozwiązując krzyżówki, oglądając telewizję, czytając książki lub po prostu odpoczywając. Na co w takim razie zwrócić uwagę wedle naszego fizjoterapeuty, by zapewnić seniorom jak najlepszą regenerację?
Dla seniorów najlepszym wyborem będą materace o średniej twardości, gdyż zapewniają odpowiednie podparcie dla kręgosłupa, ale jednocześnie są wystarczająco miękkie, by zapewnić komfort w czasie odpoczynku. Najważniejsze jest to, by materac był dobrany indywidualnie do budowy ciała oraz wagi użytkownika. Jeśli materac będzie zbyt miękki, zdecydowanie ciężej będzie z niego wstać czy zmienić pozycję. Natomiast zbyt twardy model może powodować bóle kręgosłupa czy stawów. Koniecznie zwróćcie uwagę, by materac miał odpowiednią wysokość, by siadanie i wstawanie z niego nie było wyzwaniem. Wyższy model materaca to też dodatkowe wsparcie dla kręgosłupa i stawów, gdyż zdecydowanie łatwiej się z niego podnieść. Prawidłową wysokość materaca najlepiej sprawdzić w pozycji siedzącej. Kąt w kolanie powinien mieć minimum dziewięćdziesiąt stopni. Dużym ułatwieniem dla seniorów jest regulowany stelaż, który umożliwia regulację pozycji pleców i nóg. Dzięki temu o wiele łatwiej będzie zmienić pozycję na przykład z siedzącej do leżącej. Bardzo ważne, żeby przy zakupie takiego stelaża sprawdzić, czy wybrany przez nas materac nadaje się do wspólnego użytkowania. Należy wybierać jedynie materace pianowe o wysokości do dwudziestu pięciu centymetrów.
W przypadku tradycyjnych stelaży, oprócz piany wysokoelastycznej, świetnie sprawdzą się też materace wykonane z lateksu lub połączenia piany ze sprężyną, czyli popularne hybrydy. Materace wykonane z tych materiałów będą bardzo dobrze wentylować, czyli zapewnią środowisko snu wolne od roztoczy oraz bakterii. To, co jeszcze cechuje te materace, to wysoka sprężystość, czyli będzie na nich łatwiej zmieniać pozycję z boku na bok lub po prostu wstawać. Wybierając materac dla seniora, warto wybierać materace renomowanych marek. Dzięki temu będziecie mieli pewność, że do ich produkcji zostały użyte najwyższej jakości surowce. Warto zwrócić uwagę też na to, czy materac posiada zdejmowany pokrowiec. Ułatwi to utrzymywanie materaca w czystości, a także poprawi cyrkulację powietrza. Zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy seniorzy będą mieli możliwość przetestowania materaca stacjonarnie w salonie. Dlatego warto wybierać takie oferty, które pozwalają na bezpłatne przetestowanie materaca w domu i finalne podjęcie decyzji. Dzięki temu będziecie mieli pewność, że materac jest odpowiednio dobrany. A tylko przypomnę, że odpowiednio dobrany materac pozwoli na lepszą regenerację, co będzie miało wpływ na dobre samopoczucie oraz zdrowie seniora. Mam nadzieję, że teraz łatwiej będzie Wam podjąć decyzję. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat zdrowego snu, zaobserwujcie nasz kanał i obejrzyjcie inne nasze filmy. Dzięki!